Widzowie, robimy wina. Ze mną jest mój kuzyn Baniu, przywitaj się.
Siemano.
On jest w moim domu. Ogólnie. Bo przyszedł na godzinkę. I po lekcjach robimy winka, mam nadzieję.
Wszyscy, którzy chodzą do szkoły, no to wiadomo, że, że wszyscy mają ferie.
No, ja już skończyłem, mam ferie, więc przepraszam za tą ogromną przerwę na moim kanale dwutygodniową lub nawet chyba czy już trzy, nie wiem. Ale po prostu nie gram tyle w Fortnite'a i no miałem szkołę. Teraz będą prawie za codziennie filmy, dopilnuję do tego, bo mam ferie zimowe. Ty, Beniu, też, więc będzie ze mną grał, nie?
No.
I nagrywał. Mamy tutaj tego ziomka, o, który już tu wychyla łeb. To będzie starcie snajperów.
Jesteś dwa na dwa. Jest jeden, tylko on jest.
O kurczę, no tak wiem.
Tak, tylko musisz pilnować, żebyś to widział.
No, <laughs> myślę, ja co on teraz robi? No nie. Ej, a co, co? No widzę, mam takie lagi, że... Ale że...
Co jeśli ty przegrasz?
No to nic, i tak to wrzucę na YouTube'a. Że prawie win. W ogóle to by był mój pierwszy win.
Ej, on gdzieś tam
No on tam kampi. Został.
dostał.
No, dobra, został. On już wie, z kim zadziera. Więc teraz już nie będzie pajacował, tylko pewnie mi zaraz wyskoczy skądś i mnie zabije. Czyli taktyka prosów ogółem.
On...
No, no, on sam się zabił? Nie wiem. Chyba tak, ale widzimy.
Ej, to jest taką emotkę.
No, pierwszy win widzę, a więc o.
Znaczy, przepraszam za pierwszy win, ale nie gram Fortnite'a zbytnio i w ogóle nie gram solosów i tak dalej.
Ej, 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 no przecież... Ej, ej, no, ej, wiesz co? Gdy, gdy ja pierwszą grę grałem w Fortnite'a, no to mój tata wygrał i chyba dostałem tą emotkę, ale, ale...
No chyba lot, nie ma lotni, nie ma lotni.
Ale, ale ty przecież tą emotkę dostałeś, a ja jej nie dostałem.
No, no, no. A więc widzowie, wbijacie na mojego Facebooka Komiksy Świat Sera, Komiksy Świat Sera, na mój kanał Świat Sera, na mój kanał Terra Serra. No i zostawcie łapkę w górę i subika. Nie, jest parasolka, patrz. Ale poprzednia do siódmego sezonu roz, e, rozdziału siódmego, e, e, rozdziału drugiego, nie?
Mogę teraz ja pograć?
No ale czekaj, pożegnaj się stary z widzami.
Nara!
No, a więc... No, cieszę się. Nieźle, nieźle. No, a więc... Hejka!